Siema ludzie, ja jestem Fiter i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem w pierwszym odcinku z nowej gry, którą wrzucam na ten kanał i dzisiaj jesteśmy w Overwatchu z...
PAMATISSEM! Siemanko!
No, pierwszy odcinek z nim, 1000 subów ma, więc jakby... <laughs> No.
Nawet tu nie mam, ale dobra. <laughs> Dobra, lecimy.
Dobra.
Ja gram z jakimś...
Proszę, proszę mi tego wieprza, proszę mi tego wieprza usunąć z ekranu, bo ja go nie lubię.
Wiesz, że dostaliśmy nowe skiny, są nowe skiny do Genjiego. Ja mam na przykład Contenders goście i Contenders gospodarza, a ja używam na ten czas węgla.
No okej.
O, to jest mój skinek.
2, 1.
Kuba, mój
Walcz.
No.
skinek do Genji. Ała. Mają bullshit, stary, mają Bastiona. Najgorzej. Najgorzej oni grają. Ała!
Dobra.
Bastion is gone.
Dobra, nie żyję. Ale jednego zabiłem tam, Bastiona.
Uciekam!
Te fajny skin masz.
Sojusznik zlikwidowany.
Skill. Czekaj, jak? A, czyli że jak zginiesz, to koniec?
1.
No okej.
Tak. I następna runda i tak jest do 3.
Przygotować się do walki.
A, dobra, spoko, dobra,
Wybierz postać.
Stary.
rozumiem. Problem.
No twoje 7 HP.
A, zabił mnie. O nie, tylko tamten został.
Ja go nie lubię. Ja nim nie lubię strasznie grać.
Ale wiesz, co kto lubi, nie?
Wynik 0-2. Przygotować się do walki.
Dobra, wiesz co, musimy troszkę...
Wybierz postać.
Wkurzyłem się, stary.
Porażka.
Jezus, ale...
Ej, zagramy w jakiś deathmatch, w sensie...
No. Ale żeby w ogóle nie wygraliśmy.
Najlepsze zagranie meczu.
O nie, ten z piąchą, on mnie wkurzał. O nie, widzisz, to jest ta akcja!
Też go nie lubiłem.
On mnie tu walnął na łeb. Ty...
A ja tam wszedłem ty Genji tak na górę. <laughs> Widziałeś to?
No.
A, i tutaj jest wydanie mojego imienia. Specjal na ileś tam subów. Tak naprawdę to nie był specjal, tylko...
Jak dobijecie 1000 subów, to mówi nazwisko.
<laughs> Nie, bo wtedy będą mi spamić na Messengerze.
A jak dobijecie milion subskrypcji, to mówi <laughs> miejsce zamieszkania.
Nie! A jak 10 milionów, czyli to wtedy będzie pokazanie twarzy, tak.
O, twój tata podchodzi się pod, no.
Dobra, zabity bastion!
Tak, w końcu nie będzie tego bullshitu, co? To nie jest tak, że ja grałem Bastionem 24 na chatę. Nie. Nie no, Bastion to jest shit.
Dobra, git. Smuga leży.
Nie mówi się smuga, tylko Tracer, mój drogi towarzysz.
Sorry, ja nie gram w Overwatcha tyle co ty, okej?
Stary, ja nawet miesiąc w tą grę nie gram.
Dzień dobry!
Ult mi się skończył. Jestem mistrzem. O nie! This my bullshit. Nie. Dobra. Ten frajer już na mnie strzela.
Dobra, rozwalony! Wieprz!
Nice. Ja chyba mam play of the game! Mam nadzieję, że w sumie, że mam play of the game. Bo ja lubię mieć play of the game. Chyba każdy lubi mieć play of the game.
No i Benz!
Tak!
Zwycięstwo.
Ezza!
Przyda mi się później.
Siema.
Siema.
Jestem tuż za tobą.
Jest kulka! Kulka!
O nie! Bota mają bota, mają tego zasrańca bota.
Idę wam pomóc.
Cel jest już aktywny.
Mamy Bastiona! Mamy bullshita!
Jak to mają bullshita? Mają Bastiona?
No! Ale zabiłem Bastiona, więc chwilę się nie odrodzi.
To wiesz, że my to przecież.
Bo on nie...
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Niedługo ma... I co? I koniec?
Peter! Tak! Druga runda teraz. Teraz jeżeli znowu wygrają, to znowu.
Akurat wtedy, kiedy miałem ulta!
No ja nie wierzę.
Nie chcę tym grać, ale muszę, jestem zmuszony.
Czym?
Za tobą.
O Boże. Serio grasz tym bullshitem?
Nie. Muszę, przykro.
Do tego różowym!
Masz coś do różowego koloru?
Nie, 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 nie.
4, 3,
Dwa.
Bardziej to jest łososiowy.
No. Damn.
Zmieniam pozycję.
Jesteśmy już tu. Przeciwnicy już tu są. Zabiłem dwóch. Trzech. Za mną jest bullshit. Trzech. Miałem czterech, słuchaj.
Ale ja jestem po prostu w rogu mapy.
Słuchaj, zabiłem czterech osób. Cztery osoby. Do tego trzy pod rząd.
I am Bastion bullshit that this. Ja za...
Dobra, git.
O nie, Genji mnie bije! Genji!
Z drugiej strony kulka.
Zauważyłem, obiła mnie trochę, ale...
Drugi bastion się leci.
O kurwa, mnie obiła! Ten pasztet mnie zabił.
O! Jest to wbiła kulka! Kulka wbiła.
Już wam pomóc. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać.
No. Zabiłem bullshita.
Pomogę ci, przyjacielu.
Winston też poległ.
Ale to ja zabiję Winstona.
Dobra, ale poległ, nie? Więc jakby jest git. Widzę taktyczny róg.
Nie, to znowu.
Ej, wygrywamy to, nie? Wygrywamy. To akurat wygrywamy.
Ale potem będzie trzecia runda.
Z drugiej strony tam...
Przegrana.
Dasz jakiegoś deathmatcha?
Ale fajny skin do... O, pa, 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 pa. Widzisz to drzewo?
No. <laughs> Okej.
Wspinam się po drzewie. Spider-Man, Spider-Man, was forever Spider-Man. A widziałem wieprza!
Wiem, leży.
Jeden dead!
O nie. Nie, McBee próbuje dojechać, ale mu nie wyjdzie. Nie.
Gdzie on jest?
No i co?
Sojusznicy wyeliminowani.
McBee! Jesteś kontra McBee. O Jezu, ty to wygrasz.
Wiem.
Ty grasz bullshitową postacią.
Co? Co?
To bardzo!
No!
Dlaczego ty się uleczyłeś?
Miałem przeładowanie.
Do jednego.
Ale jak przeładowujesz, to nie musisz. To możesz się leczyć.
Przygotować się do walki.
Dawaj jeszcze raz bullshita.
Wybierz postać.
Ja będę latał, będę robił I believe I can fly.
Weź nie śpiewaj, bo prawa autorskie.
Ja dostałem te prawa autorskie, jak na streamie z osób.
3,
Dzień dobry.
1.
Dzień dobry. Dzień dobry, komisja. Widziałem tam jednego. Widziałem tam jedną cholerę.
Ja idę mają Geniego. Geniego.
No i zabił mnie gnoj.
Oni mają umiejętność.
Uwaga, za tobą! Za tobą jest! <laughs> Uważaj. Ej, bo on jest jakiś dziwny.
Co tu się dzieje? Tak.
Lecą na ciebie. Uważaj!
Sojusznik zlikwidowany.
No i tylko w Fantomie nadzieja. A nie, to był teammate!
Wróg zlikwidowany.
Czy on naprawdę ich porobi? Czy on ich porobi?
Co on ich porobi? Stary, jak on ich porobi, to jestem ja dumny. Nie, nie porobi. Porobi. Nie! On swoim ultem wypycha, wystarczy, że będzie ich walił do przepaści.
Zostało 30 sekund. Zwycięstwo.
Ja! 1v1 1v3 zrobił.
1.
Ale jeden poleciał do przepaści.
Przygotować się do walki. Wybierz postać.
No, ale 1v3 zrobił. No, tak naprawdę.
Lecimy, gen. No.
Ej, bo ja nie mam...
Widziałeś mojego dnia, to zagram innym skinkiem. Zagram takim białym, fajnym.
Ej, bo ja nie mogę bastionem. No, co?
No bo jak wygrasz,
Co?
Synchronizacja osobowości 100%.
Nie!
1.
bo jak wygrasz grę, to już nie masz tą samą postacią.
Walcz. Tak dobrze jest wrócić.
Ej, bo mi wybrało tą postać, co nie chciałem.
No bo Bastionem nie możesz grać, bo jak już
Ale jestem Echo!
nie lubisz grać Echo, Echo jest spoko.
Nigdy nie grałem!
Ała, Genji.
No i kulka mnie zabiła!
Chomik.
Znowu!
Znowu się chomik zabił?
Ciekawe, czy uda wam się przeskoczyć to!
Peter, patrz.
Matrix normalnie.
O nie!
Tam są!
Oni mają wdowę, stary. Uważaj, uważaj, gdzie jesteś. Oni mają wdowę, oni mają Widow.
O!
Nie, trzeba rozdupcyć Widow trzeba.
Na dole jest! No nie!
Sojusznik.
No mówiłem ci, uważaj na Widow.
No mówię, no wiem, uważałem, ale oczywiście, bo... No i oczywiście. Każdy teraz na niego jest.
1. 0 do 1.
Do zobaczenia, jak byłem PAMATISSE Fiter!
Możesz.
I do zobaczenia do następnego odcinka z Overwatcha. No i cześć!
Papa. Zostawcie łapkę i suba.
Zostawcie łapkę, suba i dzwoneczek i napiszcie w komentarzach, zapomniałem, wy nie możecie!
<laughs>